Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Drogi słuchaczu i droga słuchaczko, to jest podcast Słowo Miłości na Dziś, ja nazywam się Anna Antoniak. Podcasty ukazują się każdego dnia, jeszcze do końca roku. <laughs> Potem, no właśnie jeszcze do końca nie wiem, myślę, że to wyjdzie w święta albo między świętami a Sylwestrem. Czy one będą się ukazywały codziennie, czy raczej będą dwa razy w tygodniu. Teraz na weekend mi przyszła myśl, żeby otworzyć grupę taką zamkniętą, gdzie będziemy się raz w tygodniu spotykać, więc jakby naprawdę pomysłów mam wiele, muszę zobaczyć, co wyjdzie. Chciałam Was tylko mm, troszkę przeprosić, troszkę przeprosić, e, dlatego że głos mi za, e, coś mi głos odebrało po weekendzie w Warszawie, a chciałam właśnie Wam opowiedzieć o, o tym, co się wydarzyło przez ostatnie moje dziesięć miesięcy, kiedy jeździłam do Warszawy, ponieważ zapisałam się do szkoły i nagrałam nawet o tym podcast, że zapisałam się do szkoły i właśnie ten weekend był ostatni, kiedy byłam w szkole. I chciałam trochę o tym opowiedzieć, ale właśnie troszeczkę głos mi zaniemógł. Czuję takie lekkie, wiecie, czuję, że coś się zaczyna dziać w moim organizmie, więc już wczoraj jakby zaaplikowałam sobie pewne rzeczy, ponieważ ja jestem taka naturalna i uważam, że dużo rzeczy można zrobić szybko wtedy, kiedy dopiero się coś rozwija, więc wczoraj zaaplikowałam już termofor, soki moje, dzisiaj już od rana rosołek się pyrka u mnie w domu, dodatkowo moje specyfiki, naturalne antybiotyki, takie sokowe. O tym będę też opowiadała, myślę, że w przyszłym roku, ponieważ chciałabym Wam dać taką możliwość, żebyście skorzystali sobie z tego i żeby Wasze dzieci skorzystały przede wszystkim, dlatego że mój syn od ma jedenaście lat i kiedy tylko coś się dzieje, to po prostu aplikujemy naturalne rzeczy, ponieważ jest w Biblii napisane, że Bóg z ziemi stworzył lekarstwa, a człowiek mądry nie będzie z nimi gardził. To nie znaczy, że uważam oczywiście, że wszystko jest złe, co nie jest jakby od nas, znaczy nie z ziemi, ale nie uważam, żeby, już powtarzam to nieraz, że specyfiki farmakologiczne, żeby były tak mocno dostępne i tak przez Polaków lubiane i aplikowane od małego swoim dzieciom i, i dorosłym, i starszym, że to dla mnie to jest masakra po prostu, że, że ludzie jakby nie myślą, że mogą wiele rzeczy mm, zrobić poprzez jedzenie, poprzez naturalne mm, rzeczy i jakby w ogóle te, z tego nie korzystają.
I dla mnie to jest naprawdę jakby nie, nie ogarniam tego umysłem, ponieważ ja się dowiedziałam o tym, kiedy miałam dwadzieścia parę lat i od tego momentu zaczęłam zgłębiać temat jedzenia, zdrowego odżywiania, jakby zdrowych rzeczy, które wkładam do siebie i tak dalej. Mogę powiedzieć, że jakby od małego miałam coś takiego w sobie, dlatego że ja bardzo mało używałam jakichś takich niedobrych rzeczy. Nie, i może cukru dużo nie używałam, jadłam bardzo dużo jajek od, od małego um, i jakby dużo owoców i warzyw na pewno zawsze też jadłam, ponieważ no po prostu nas nie stać było na jakieś takie inne rzeczy i jakby to było łatwo i dostępne, ponieważ miałam ogródek, mieliśmy działkę też i obok były działki, więc jakby to było częścią mojego życia, może, może tak. Mój tata zresztą jakby też gotował w taki sposób, że było zawsze naturalne. Ja nie rozumiałam tego, jak na przykład peklował, wiecie, na przykład karkówkę albo schab i potem zapiekał to i my tego nie lubiliśmy. E, takie zapiekane, takie wiesz, on to uwielbiał, a my woleliśmy <laughs> z moim bratem na przykład plasterki, y, jakieś tam szynki ze sklepu, która była chemicznie faszerowana y, różnymi rzeczami, tak? I nie, nie rozumieliśmy tego. Dzisiaj, dzisiaj już od lat tak naprawdę wracamy do tego, że najlepsze jest właśnie tak, jak sobie zapeklujemy, zrobimy coś, możemy sobie to upiec, ugotować, dodać do słoiczków i tak dalej, i tak dalej. Więc ja jestem jak najbardziej za tym, będę o tym mówiła w przyszłym roku. Mam projekt, który chciałabym zrealizować. Ale dobrze, chciałabym powiedzieć o tym, co się wydarzyło w przeciągu dziesięciu miesięcy, kiedy uczęszczałam do szkoły. To była szkoła duchowa, czyli rozwijałam się duchowo. I to był czas, który ogólnie te dziesięć miesięcy w moim życiu było niesamowite pod względem tego, co się działo w moim wnętrzu, w moim sercu i w mojej duszy, i w moim duchu, jakby w środku, jaka przemiana zachodziła, ile rzeczy zrozumiałam, ile rzeczy doświadczyłam i tak dalej. A z drugiej strony jakby w, w świecie tutaj na ziemi, gdzie, gdzie żyjemy obecnie, dostałam bardzo dużo jakby batów takich od ludzi a, i musiałam sobie z tym poradzić duchowo. I dziękuję bardzo Bogu za to, że On mnie przeprowadzał przez te rzeczy i że zmieniał przez to moje serca, ponieważ tak ogromne jakby ciosy, kiedy dostawałam, to za każdym razem, kiedy się coś działo, to ja po prostu zwracałam się do Boga i, i to jest niesamowite, że Jakby Bóg widział też moje serce i, i zabierał ze mnie szybko te pewne rzeczy i zamieniał to w dobro. Ponieważ On jest dobry i On wie, że jeżeli jest coś złego, to dzieje się to po to też, żebyśmy my zmienili swoje serce, zmienili swoje myślenie, żebyśmy się poszerzyli, a, i żebyśmy poszli dalej, dlatego że ma przygotowane inne rzeczy, ale nie może nam dać tych innych rzeczy, dopóki nie przejdziemy tego. Jest taki fragment w Biblii, który mówi, że ojciec jak kocha swoje dzieci, to smaga, karze, tak? E, jakby napomina, w zależności od tego, jaka jest Biblia. I tak, słuchajcie, jest tak jak ty swoje dziecko, jak masz dzieci swoje, no to jak one są małe, czy już są teraz starsze, ale jak były małe, no to nie pozwalałeś też na wszystko, dlatego że są rzeczy, których nie możemy dać dziecku teraz, kiedy ma, nie wiem, trzy lata albo pięć lat. Nie dasz mu noża, żeby sobie, nie wiem, bawił się nożem ostrym, tak? Yy, dlatego, że możesz sobie zrobić krzywdę. Nie dasz dziecku, kiedy ma dziesięć czy dwanaście lat, yy, samochodu swojego nowego yy, po prostu z garażu, dlatego, że on gdyby odjechał, no to by po prostu go rozwalił jeszcze, by sobie krzywdę zrobił. Więc pewne rzeczy nie są dla nas w danym momencie i musimy przejść jakby drogę i proces i muszy, musimy poczekać na to, czyli być wytrwali i cierpliwi przede wszystkim, żeby otrzymać coś i, i musimy dorosnąć do pewnych rzeczy. Więc y, ja dziękuję za to, że te osiem dziesięć miesięcy, była przerwa, <coughs> że, <coughs> że przechodziłam ten proces i to było niesamowite, bo wiecie co, poznałam naprawdę niesamowitych ludzi z, z Europy, bo, bo to nie tylko z Polski, ale byli też ludzie z Czech, ludzie z Norwegii, którzy przyjeżdżali również do tej szkoły jakby i z Polski, z różnych części Polski, z północy, z południa, ze wschodu i z zachodu. I to niesamowite, kiedy tyle ludzi, bo tam było ponad sześćset osób, jakby razem wszyscy spotykają się po to, żeby się rozwijać, żeby doświadczać Boga, żeby uczyć się na ten temat. I wiecie, tak jak my się uczymy jakby w jakimś aspekcie, czyli w swojej pracy, żeby być, nie wiem, lepszym specjalistą, lepszą pielęgniarką, tak? Chodzimy na szkolenia, nie wiem, lepszym nauczycielem, terapeutą, tak? <clears throat> Uczymy się w tych kwestiach, ale nie chcemy się uczyć względem naszej duchowości, czyli nie chcemy przejść procesu. Nawet zobacz, jakby ostatnio też o tym mówiłam, że ludzie kończą swoją edukację na szkole średniej, jeżeli już ktoś nie idzie na studia, albo potem na studiach i oni jakby kończą tę edukację, nie chcą nic dalej. I ja jestem głodna, całe życie jestem głodna wiedzy, całe życie jestem głodna y, poszerzania mnie, doświadczania, informacji. I ja zawsze byłam ciekawska, więc jakby mam w sobie to, że ja chcę się rozwijać. Nie wiem, skąd to we mnie jest, ale ja mam coś takiego, że mm, że, że pragnę tego. I oprócz tego, że kończę, skończyłam szkołę teraz, to jeszcze teraz kończę kurs, który jest stacjonarnie. Oprócz tego kończyłam, napiszę o tym i opowiem o tym na sam koniec już. Jak to jest ogromnie we mnie dużo tego, że ja chcę mieć jakby, chcę więcej doświadczać, chcę więcej informacji, ja jestem ciekawska. Więc jakby to mnie prowadzi do tego, że ja chcę poznać, dlaczego tak jest, chcę zobaczyć i czasami jak się zastanawiam nad, nad pewnymi kwestiami, to sobie myślę, jeny, Boże, jaki Ty jesteś niesamowity. Ja, ja, ja chcę tak wierzyć, chcę tak ufać, chcę mieć takie, takie życie, albo takie zaufanie, jakby w tym chodzić, w tym. Ale żeby do tego dojść, musimy napełnić się tym, musimy dowiedzieć się, jak to działa. I wiecie, najlepsze jest to, że kiedy mamy swojego mentora, właśnie kogoś, kto nas prowadzi, kogoś, kto pomaga nam w pewnych aspektach naszego życia, dlatego ja też prowadzę konsultacje, gdzie pomagam ludziom i, i, i mega mnie to cieszy. I nawet jak byłam teraz właśnie w szkole, mówię, Boże, jak ja Ci dziękuję za to, aż łzy mi leciały, że ja mogę pomagać ludziom i ja widzę, bo, bo słuchajcie, naprawdę ja widzę, jak wasze życie się zmienia, jak zmienia się życie moich znajomych, kiedy ja opowiedziałam im o Bogu, jak oni zaczęli zmieniać swoje życie, jacy oni są szczęśliwi teraz, jak, jak mają znajomych, jak to się poszerza wszystko, je, jakim oni są przykładem dla innych, jak inni ich doceniają i dziękują im za to, że oni wnoszą w ich życie wkład. To jest przepiękne, po prostu cudowne. I to jest niesamowite, naprawdę ja dziękuję Bogu też za to. I miałam takie chwile, że mówię, a dobra, już nie będę pewnych rzeczy robić, a może zrobię to, ale jak dostaję takie właśnie informacje, to będąc na przykład tam, to mi łzy lecą i mówię, ja dziękuję Ci, Boże, że Ty przeze mnie działasz na, na innych. Dziękuję Ci, że, że ja mogę być częścią tego, ponieważ Wy mm, zmieniacie się na lepsze i tym samym zmieniacie swoje rodziny, swoich znajomych i świat jest piękniejszy i przyprowadzacie kolejnych ludzi, którzy dowiadują się o Bogu, którzy zmieniają swoje życie, którzy czytają, którzy poszerzają swoją wiedzę, swoje doświadczenie, którzy zmieniają swoje serce, Bóg ich dotyka i to jest przepiękne. Więc ja, ja jestem wdzięczna naprawdę za te dziesięć miesięcy. Kosztowało mnie to mm, dużo czasu, sporych plan, sporego planowania, ponieważ zawsze z, pla- z wyprzedzeniem planowałam pewne rzeczy, no bo to musi być odpowiedni weekend, jak to zrobić, więc trzeba zaplanować, tu trzeba zaplanować podróż, noclegi, to jest, to są koszty też co miesiąc naprawdę, więc te koszty Również były i to niemałe, ale jestem mega wdzięczna za to i, i, i cieszę się, gdyż jakby teraz będę chodziła w tym i zgłębiała dalej to, co już się dowiedziałam i teraz wykorzystywała to w praktyce, jakby w swoim życiu i w życiu innych i to chyba jest najlepsze, co może być. Więc jestem wdzięczna mega naprawdę za, te, za ten czas. I chciałam powiedzieć Tobie, żebyś Ty inwestował w siebie. Najlepsza inwestycja, jaka może być, to nie inwestycja, że kupisz sobie nowy zegarek, nie inwestycja, że kupisz sobie nowe buty albo nową torebkę teraz na święta. Nie. Zrób sobie prezent i kup sobie książkę. Zrób sobie prezent, kup sobie kurs. Zrób sobie prezent, kup sobie jakieś szkolenie. Zrób sobie prezent, zrób, yy, kup sobie konsultację albo komuś, tak? Niech ten ktoś przyjdzie i się rozwinie. I to zrobisz najlepszą rzecz, ponieważ ten człowiek zmieni siebie, a tym samym zmieni swoją rodzinę i otoczenie. I tego Wam życzę. Przemyślcie to. A zapraszam też, żebyście skorzystali sobie z promocji, które są na stronie ludzie sukcesu kropka com. W sklepie macie trzy pakiety takie y, świąteczne. Zapraszam też na konsultacje. Myślcie o tym, co Was rozwinie, co Wam da w dalszej perspektywie dobre rzeczy, a nie tylko chwilowe, bo torebka Was ucieszy przez tydzień, a potem już i tak Wam nic nie będzie dawała. Nowe buty Was ucieszą przez kilka dni, potem się zabrudzą i jakby nie będziesz się z tego cieszyć. I coś, co da Wam w dłuższej perspektywie lepszy zwrot. To jest najpiękniejsze, moim zdaniem oczywiście. Ściskam. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Hej.